Dzień dobry! Dziś przychodzę do Was z moją poranną rutyną. Jak widzicie, nie wstaję przy pierwszym alarmie. Ostatnio podnoszę się po drugim albo nawet i trzecim budziku. Film ten nagrałam w wakacje, kiedy jeszcze rano było jasno, ale nie miałam motywacji do zmontowania go, także dopiero teraz macie okazję go zobaczyć. Dobra, wstajemy. Pierwsze co robię po wstaniu z łóżka to otwieram okno, aby trochę wpuścić świeżego powietrza do pokoju i następnie idę do przedpokoju, do lustra i tam wiążę włosy, zazwyczaj w koczka. Po piżamie też widać, że nagrałam to latem, bo teraz śpię w cieplutkiej piżamce i grubych skarpetach. By się pobudzić, przemywam twarz chłodną wodą i zawsze wkurzają mnie przy tym moje baby hair. Zawsze gdzieś wyjdą i potem są mokre, ale na szczęście szybko schną. Twarz delikatnie osuszam ręcznikiem, staram się nie pocierać, by nie podrażnić skóry. Kolejny mój przystanek to lodówka. Staram się dzień wcześniej wieczorem przygotować śniadanie, by rano zaoszczędzić kilka chwil. Wyjmuję je z lodówki, by się trochę ociepliło i w międzyczasie idę się ogarnąć. Standardowo szybka pielęgnacja, czyli nałożenie kremu pod oczy z Clarinsa. Idealnie się nadaje na zmęczone wory pod oczami z racji na metalową końcówkę, która chłodzi i też dodatkowo jeszcze przy tym pobudza. Z tej samej serii nakładam krem na całą twarz i nie zapominam o szyi. Taki lifehack ode mnie, jeśli macie długie paznokcie, to w taki sposób najlepiej nakładać krem, żeby nie wchodził nam pod paznokcie, bo to jest strasznie irytujące. Voila! Następnie podciągam rolety i ścielę łóżko. Swoją drogą mam obsesję na punkcie tego, żeby koc był idealnie ułożony. W tle widzicie moją tablicę, która tego lata została wzbogacona o nowe, piękne magnesy z polskich miejscowości. Uwielbiam kolekcjonować tego typu pamiątki. A misia, którego tak czule teraz przytulam, dostałam już prawie trzy lata temu od mojego ukochanego. Od razu pokażę Wam moje uszykowane rzeczy. Dzień wcześniej przed snem przygotowuję sobie stylizację na krześle i biżuterię na biurku. Wtedy rano nie mam dylematu, co ubrać.
Oczywiście nie jestem ideałem i nie codziennie mi się to udaje, ale powiedzmy, że tak w siedemdziesięciu procentach. Na biurku czekały też na mnie materiały do kolokwium. Tak, miałam zajęcia w sierpniu i wrześniu z racji na zamrożenie semestru z uwagi na COVID. Staram się rano chociaż kilka minut pouczyć przy śniadaniu lub poczytać jakieś ciekawostki w internecie, zrobić po prostu coś pożytecznego. Latem uwielbiam wypić kefir truskawkowy do śniadania, ale i tak herbata tak naprawdę najczęściej pojawia się na moim stole. Potrafię nawet w ciepłe dni wypić trzy cztery herbaty, więc można stwierdzić, że jestem trochę uzależniona od tego napoju. Kiedy myję zęby, nie potrafię bezczynnie stać i gapić się w lustro. Zawsze coś w międzyczasie robię, na przykład dopakowuję potrzebne mi rzeczy do pracy, do torebki, a tego dnia akurat wkładałam naczynia po śniadaniu do zmywarki. Szybka przebieranka i tadam! W końcu czas na make-up. Jeśli mnie obserwujecie trochę dłużej, to wiecie, że na co dzień na mojej buzi ląduje jedynie korektor pod oczy, tusz do rzęs i balsam do ust. Czasem jeszcze rozświetlam wewnętrzne kąciki oczu, ale to czasem. Włosy czeszę Tangle Teezerem i to jest moja ulubiona szczotka od gimnazjum. Nie wyrywa zbyt wielu włosów i naprawdę łatwo się nią rozczesuje. Dostaję od Was często pytania, czy prostuję włosy. Odpowiedź brzmi nie. To są moje naturalne włosy. Przedziałek musi być równiutki, zwracam na to dużą uwagę, mimo iż po pięciu minutach wyjścia na zewnątrz nie jest on już idealny. Przy okazji pokażę Wam, jak niesamowicie piękną różę otrzymałam. Byłam zdziwiona, że ona aż półtora tygodnia się trzymała, naprawdę wow. Bez okularów przeciwsłonecznych w lato nigdzie się nie ruszam, chociaż jesienią i zimą też się zdarza, jeśli słońce postanawia wyjść. Tak się prezentuje mój look do pracy w sierpniu. Po inspirację na obecną porę roku zapraszam Was na mój Instagram. Zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć bardzo ważną rzecz. Miłego dnia, kochani! Mua! Trzymajcie się cieplutko. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Koniecznie dajcie o tym znać w komentarzu i mam nadzieję, że do zobaczenia.